Some folks are born made to wave the flag. Ooh, they're red, white, and blue.
Pomysł na Warszawską Akademicką Ligę Paintballową zrodził się 3 lata temu wśród studentów Niezależnego Zrzeszenia Studentów Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Także projekt ma już jakąś swoją pewną historię, którą staramy się jakby rozwijać.
It ain't me. It ain't me. I ain't no fortunate one, no. Some folks are born silver spoon in hand.
Mottem naszej firmy jest: granice stwarza tylko wasza wyobraźnia. I to właściwie to mówi wszystko, jeżeli chodzi o scenariusze. Dlaczego? Dlatego, że podstawowymi scenariuszami odgrywanymi w większości hal paintballowych to są dwie flagi, obrona VIP-a i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w naszej hali na pewno gracze mogą liczyć jeszcze na crossfighting, na tower fight, na trzy flagi, dwie wieże. To są scenariusze, które powstały u nas i mogą być odgrywane, podejrzewam, tylko w naszej hali. Dlaczego? Dlatego, że pozwala nam na to układ przeszkód oraz kubatura naszego miejsca.
Na pewno jest to bardzo fajna okazja do zabawy z przyjaciółmi, do sprawdzenia się na polu walki z realnym przeciwnikiem, więc jeśli, nie wiem, jedną przyczyną może być to, że ktoś bardzo lubi gry komputerowe typu Call of Duty, Battlefield i tym podobne. Inną, nie wiem, może kogoś kręcą militaria i warto spróbować.
Może ktoś lubi filmy wojenne, a może po prostu ktoś z ciekawości.
Co tutaj się w ogóle dzieje? Jakieś obrady? Tajna strategia?
Tak, dokładnie, tak, dokładnie.
A z jakiej jesteście drużyny?
Krwiste pędzle.
Skąd taka nazwa?
A to trzeba się pytać naszego kapitana.
Pierwsze, co mi przyszło do głowy.
Panowie, z jakiej jesteście ekipy? Przedstawcie się, powiedzcie coś o sobie.
Co, jesteśmy z ekipy Kopytko, nie będę mówił, kto to wymyślił, może się pochwalić.
Z Wietnamu.
Tak, dokładnie. Nie, a co możemy powiedzieć? Dostajemy dzisiaj, może przeklinać? No to przegrywamy niestety dzisiaj straszliwie. A nasza maszynia wietnamska do zabijania trochę dzisiaj się spartoliła.
Może jeszcze jednak coś powiesz?
Kiełbasa zwycięstwa. Słodka po porażce.
Tak.